Siemaneczko widzowie, z tej strony Gucio. W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w grę, która jest na Steamie, czyli Fishing Planet. I ta gra jest zarówno fajna, jak i nudna, ponieważ jak dużo się w tą grę już gra, to po prostu robi się powoli nudna. I tak, ja w tą grę, nie wiem, to jest mój drugi raz bodajże lub... Dobra, chyba z czwarty nawet raz, jak już gram w tą grę, ale te 4 razy to grałem po 2 minuty, bo po prostu gra mi się od razu nudziła albo nie wiedziałem, o co w niej w ogóle chodzi. Ale dzisiaj sobie takiego przetestujemy, zobaczymy, co jest na tej mapie, jakie ryby można zdobywać. No i tak, więc dobra, jesteśmy aktualnie w tym miejscu, ale pójdźmy sobie właśnie pod takie drzewko, wygląda fajnie, dobra. Zawsze wiedziałem, że w tej grze po prostu grafiki są totalnie piękne, jak w świecie rzeczywistym. Ale może pójdźmy sobie na pomost, tylko strasznie tu się wolno chodzi, serio. O, dobra, można biegać. Dobra, rzućmy sobie naszą wędkę tam. Nie mam jakiejś profesjonalnej wędki, ale tam mniejsza z tym. Nie wiem jak wy, ale ja z tatą czasami właśnie jechałem sobie na ryby i właśnie też łowiłem rybki, więc mniej więcej wiem, o co chodzi, jak się łapie, jakie ryby można zdobywać, ale wiadomo, nie wszystko jest też w grze. Więc dzisiaj sprawdzimy, co jest w tej grze, czy też jest tak jak w świecie rzeczywistym. Dobra, zaczekaj. Spławik się wynurza powoli, więc już... O, dobra. Kurczę, nie poszło. Szkoda, trudno. Ale tak, mi się wydaje, że ja zebrałem już parę rybek. Czekajcie, gdzie są rybki? Czekajcie. Bo ja na pewno zdobyłem jakieś rybki. Kurczę. Ciekawy jestem, gdzie jest właśnie, gdzie są rybki. Ale nie wiem, ale mówię wam, że zdobyłem rybkę. Zdobyłem jakąś rybkę w tej grze, ale zdobyłem tylko z jedną rybkę, więc to jest nie za dużo. Ale wiecie, jak to jest, jak się gra w chwilusie. Ale dobra. Ej, a może tu było napisane? Czekajcie.
Nie, niestety. No trudno, ale mówię wam, że kiedyś złapałem rybkę. Taką nawet fajną mi się wydaje. Tak spora była, na pewno by sporo ludzi się nią najadło. Ale dobra. I w ogóle bardzo wam dziękuję za to, że dobiliście pod ostatnim odcinkiem 359 wyświetleń. Czy nawet więcej. Teraz powinien się wyświetlić ekran właśnie, ile dobiliście. I dziękuję wam za to, że mamy 294 subskrypcje. Widzowie, my dobijamy 200 subskrypcji za chwilę. A ja pamiętam, jak ja was prosiłem w tym oto odcinku, abyście dobili, sorki, myli mi się język, abyście dobyli 10 subskrypcji. Pamiętacie to? A to było piękne. Ale naprawdę dziękuję wam. Kurde, no co jest? Przynęta została... Nie zdążyłem przeczytać. Kurde, nie wiem za bardzo jak tutaj... Czekajcie. Zrobię tak. I tak się naciąga. O, dobra. Czyli jak rzucimy i jest branie, to najpierw musimy zrobić... Najpierw zaciągamy, potem tak. I powinniśmy mieć rybkę. Więc dobra. Teraz z tej strony rzućmy sobie. Mam nadzieję, że teraz nam pójdzie, bo wiem mniej więcej, co teraz przycisnąć. No i dobra. Tak, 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 tak i tak. Dobra, tak, tak, tak. Dobra, super. Zobaczymy. Trochę wam, widzowie, potnę ten film, aby nie trwał wieczność oczywiście. Bo w tej grze to można naprawdę wiele czasu spędzić. Ja mówiłem, że tak po 10, nawet czasami 2 minuty sobie tak na szybko, jak mi się nudziło, grałem. Dobra, mamy rybę! Bas niebieski. Okej, zdobyto 4 doświadczenia. Oczywiście, że zatrzymaj. Taką słodką rybkę to oczywiście, że zatrzymamy. No, więc tak, widzowie, jak się gra chwilusie, to po prostu człowiek nie wie, o co chodzi, ale już wiem, o co chodzi w tej grze. Więc hop, rzucamy kolejny raz i zobaczymy, czy tym razem też złowimy jakąś fajną rybkę. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że złowimy fajną rybeczkę i że będziemy mieli czym nakarmić innych ludzi lub swoją rodzinkę. Kurde, tylko ej, to by była najlepsza gra na świecie, gdyby była jakaś gra, że się właśnie łowi ryby, ale z komputera by się tę rybę na serio wyciągało, to by było takie XD.
Ale no, zobaczymy. Zobaczymy, może takie coś wymyślę, tylko to jest niestety niemożliwe chyba do zrobienia. A żeby był jakiś portal, jak w Minecrafcie. Ale zobaczymy, co wymyślą. Może w 2050 roku takie coś będzie, zobaczymy. Zobaczymy, jak zawsze myślałem, że w 2050 roku będą wszystkie latające samoloty. W sensie, co ja powiedziałem? Wszystkie latające samochody. Zobaczymy. Zobaczymy, czy tak serio będzie. Ale okaże się. Okaże się, widzowie, czy będą kiedyś latające samochody, czy nie. Dobra, zaczekaj. Rybka pływa. Już nie pływa. Wiecie co, tutaj chyba raczej nie będzie nic brało, więc pójdźmy sobie może w te miejsce tym razem i zobaczmy, czy może tutaj będzie coś brało. Dobrze. O, kolejny gościu, siemano, siemano, witam. Ej, czekajcie, da się tu otworzyć czat? Ciekawy jestem. M, N, L, P. Czekajcie, klikam jakiekolwiek klawisze. Ciekawy jestem. Jak tutaj włączyć czat, ale nie... O, dobra, dobra, mam. Elo. W ogóle nie... Nawet mi nie zadawajcie pytań, dlaczego mam nick Zuzu Gungun. Nie pytajcie mnie, bo nie wiedziałem, jak się nazwać w tej grze, więc się nazwałem jakkolwiek, a później nie mogłem tego zmienić. Ups. Kurde. Ja bym tego motyla złapał. Szymonix 2115. Tutaj nic nie ma, więc lecę gdzie indziej. Może... O! Tu byliśmy ostatnio, ale może uda nam się złowić z tego brzegu. Pyk. Dobra. Jesteśmy koło Lili, więc tutaj akurat powinno być sporo rybek. Z tego co wiem. Kurczę. Zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie teraz. To będzie ostatni łów na dzisiaj raczej.
No, powinno być tutaj nawet sporo rybek, to nie wiem, dlaczego nie ma. Wezmę tu, może tutaj, nie, tutaj na pewno nie będzie. Tutaj ostatnio złowiliśmy, więc może tutaj też będzie znowu. No, zobaczymy. Bym sobie jeszcze z jakąś jedną rybkę złowił. Szkoda, że nie można do tej wody wejść. W ogóle dajcie znać w komentarzach, albo dobijcie 5, albo... Dobra, dobijcie tutaj 6 łapek w górę. Albo dobra, daruję wam trochę. <laughs> Dobijcie tutaj 5 łapek w górę, a nagram dla was odcinek z Farming Simulator, ale to już pewnie myślę, że po feriach. Coś w tym stylu, bo nie wiem, czy będę miał za bardzo trochę czas w ferie, bo wyjeżdżam sporo razy już. Myślę, jeszcze nigdzie nie wyjechałem, ale wyjeżdżam. I raczej w ferie to dużo odcinków się nie pojawi. To dzisiaj jest pierwszy odcinek. Ale... No, sorki, ale widzowie, wyjeżdżam, jak mówię, i to raczej już po feriach się pojawi jakiś odcineczek. Ale dobra, widzowie, nie będę już tak przedłużał. Dzisiejszy odcinek chyba już powoli będzie się kończył, bo tutaj widzę, że nam nic nie bierze, a już mniej więcej wiemy, o co w tej grze chodzi. Zobaczymy, jeszcze spróbuję złowić rybkę. Dobra, dzisiaj już nic nie bierze, trudno. Dobra, słuchajcie widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, jak już mówiłem, w ferie nie będzie odcinków, ponieważ wyjeżdżam, ale po feriach jak najbardziej się pojawi odcinek z Fishing Planet, z Farming Simulator może nawet i może też z Minecrafta albo Among Usa, albo może nawet Robloxa, zależy co byście chcieli, napiszcie w komentarzach, albo jak mówię, zostawcie 5 łapek w górę, żebym wiedział, że moje odcinki wam się podobają i że po feriach dla was nagram kolejny odcinek i wam to obiecuję. Więc dobra, dziękuję wam za oglądanie. Siemano!